Mecenas Jan Chojnowski.
Kłaniam się pięknie panu przewodniczącemu. Pozdrawiam, dziękuję za zaproszenie. Szanowanie panu prezydentowi, zastępcom, również wszystkim radnym i wszystkim państwu obecnym. Dziękuję za zaproszenie jeszcze raz. No, ze wzruszeniem staję tutaj przed państwem, przypominają mi się właśnie te chwile, dni, w czasie których tutaj przez dwie kadencje funkcjonowałem, odbywały się posiedzenia. Sporo widzę znajomych, jeszcze pracowników Urzędu Miejskiego i wśród gości tak samo. No cóż, rzeczywiście 25 lat minęło. Warto też tu wspomnieć, moim zdaniem, panie przewodniczący, skąd tych 50 wtedy przyszło do samorządu. Przyszliśmy z różnych kierunków i z komitetów obywatelskich, z Solidarności przede wszystkim i z innych, że tak powiem, opcji, ale na 50, 45 to było przedstawiciele Komitetu Wyborczego Solidarność. Tak, Solidarność. Wśród nich mój przedmówca, przewodniczący, pierwszy przewodniczący Rady, on skromnie tego nie powiedział. I moja skromna osoba też się tu plasowała, ale wśród was też jest i radny też z pierwszej kadencji, pan Zbyszek Brożek, też solidarnościowiec z krwi i kości do dnia dzisiejszego. Drodzy Państwo, rzeczywiście nie było podziałów politycznych, ba, nie było jeszcze diet żadnych radnych. Później, gdzieś w połowie kadencji, jakieś tam diety zostały uchwalone, część to z zażenowaniem przyjęła, na jakieś cele społeczne. Pamiętam sam, a to przyjazd Ojca Świętego, a to budowa pomnika marszałka Piłsudskiego, a to jakieś inne cele się, jak to się mówi, radni z diety, że tak powiem, rezygnowali na rzecz właśnie tych celów. Oczywiście były takie, nie powiemy, że była ziemia zaorana, ale jednak trzeba było w tym mieście sporo rzeczy podjąć.
Chlubimy się dzisiaj słusznie z budowy dróg w centrum, ale to wtedy też trzeba przypomnieć osiedla jednorodzinne. One tonęły w błocie, po kolana często, po kostki to na pewno. Żużle królowały, nie wszędzie one potrafiły utwardzić, a latem pyły i kurz. Więc ten program budowy dróg w osiedlach jednorodzinnych wtedy właśnie został podjęty. Bo zresztą w okresie minionym, tak zwanej komuny, te osiedla to tak troszkę były traktowane przez władze, a co to tam prywaciarze mieszkają. Takie było patrzenie. Więc to uważam, że to za duży nasz sukces. Piękne osiedle Bacieczki. To wtedy plan przestrzennego zagospodarowania, nie pamiętam dokładnie, ale chyba w tej kadencji, w każdym razie uzbrojenie tych terenów poszło wtedy. To wreszcie wspomniał mój przedmówca, komunikacja. Bardzo trudne problemy trzeba było rozwiązywać. Komunikacji mówił, a proszę Państwa, a rynek na Bema, pamiętacie? Przecież tam też błoto, miejsce, no ale już ludzie byli przyzwyczajeni, kupcy w ogóle nie było mowy. Trzeba było, wręcz groźba, że łańcuchami będą się przykuwać i nikt ich tam stamtąd nie wyprowadzi. Trzeba było im obiecać, że przy przeniesieniu na Kawaleryjską nie powstaną żadne inne alternatywne, konkurencyjne targowiska w mieście. No i po części to się udało i do dzisiaj kupcy są zadowoleni. Także te decyzje, cały szereg decyzji było trudnych, ale jak czas pokazał, zrealizowane i z pozytywnym skutkiem. Mógłbym wymieniać cały szereg innych jeszcze przedsięwzięć, ale były też i rzeczy kontrowersyjne. Mnie osobiście jako radnego bolało, że to, gdzie organem założycielskim była Rada, a powstały też już spółki miejskie i to wtedy jeszcze zgromadzeniem wspólników byli radni, cała Rada. Ale były takie sytuacje jakoś tak, już kamyczek do organu wykonawczego ówczesnego, przy całych laurkach, jak tu słyszałem, że o te firmy komunalne zbyt nie troszczono.
Wtedy jeszcze nie było ustawy o zamówieniach publicznych i miasto, samorząd mogło w ramach, to mówiąc z wolnej ręki, zlecać zadania wykonawcze tym swoim firmom. Tego nie robiono i te firmy upadały. Przykład pierwszy z brzegu, bardzo prężny jeszcze wtedy, kombinat budowlany. Kombinat budowlany. Nie będę już tak drążył tego tematu, ale i takie zaszłości wtedy były. Drodzy Państwo, rzeczywiście było nas 50 i też odnawialiśmy takie pamięć tą historyczną wtedy była przywracana. Wspomniałem o marszałku Piłsudskim, cały szereg innych przedsięwzięć. Wtedy między innymi Galeria Sleńdzińskich też tutaj zainstalowaliśmy. Do dzisiaj funkcjonuje jako ważna kulturalna placówka w mieście. I cały szereg innych przedsięwzięć. Drodzy Państwo, oczywiście z perspektywy czasu sam mogę sobie, no, bo ja z Komitetu Obywatelskiego, ale tu już wtedy, kiedy były wybory samorządowe, to już było po wyborach parlamentarnych. Już tutaj był biuro senatorskie na Świętojańskim, marszałka Stelmachowskiego, gdzie miałem przyjemność też tam się udzielać, oczywiście społecznie. Także już pierwsze te trendy polityczne, powiew Polski wolnej już był odczuwalny. I samorząd nasz bardzo czynnie się do tego włączył. Naprawdę nie możemy się niczego wstydzić, poza oczywiście takimi czy innymi uchybieniami, ale któż nie robi błędów, jeżeli cokolwiek coś, prawda, chyba że ten, co nic nie robi. Drodzy Państwo, później nasze drogi były różne, oczywiście już następował podział pewien, polaryzacja. Mówiło się, a to liberały, tamci inni, jednak inni, no i tak to było. Panie Przewodniczący, nie chcę przeciągać, ale jedno można podkreślić, że samorząd w tym wydaniu sprawdził się. Sprawdził się jako rzeczywiście przedstawiciel społeczeństwa. Pan przewodniczący Dolecki zauważył, że my tu, było tak, że my tu wojujemy, dyskutujemy, a innych ludzi to nie obchodzi. Ale to właśnie ci ludzie wybrali nas i wybrali państwa, żebyście byli głosem ich, żebyście reprezentowali, żebyście reprezentowali ich stanowisko, ich problemy. Oni zakrzątani na co dzień swoimi sprawami chcą widzieć w nas i wtedy chcieli widzieć w nas i widzieć w was, państwo, właśnie wyrazicieli ich trosk, ich problemów, których w mieście jest bardzo dużo. Zawsze będą. Ja też byłem dwie kadencje radnym sejmiku. Nie mówiąc z perspektywy tak porównania, to samorząd gminny, samorząd miejski tak więcej dawał możliwości takiego czynnego, aktywnego funkcjonowania wśród ludzi. Województwo to już to większy obszar i problemy inne, a tutaj naprawdę jest pole do popisu, pole do samorealizacji, pole do spełnienia pewnej misji, bo to też trzeba tak to widzieć. Życzę Państwu jak też zdrowia, sił, wytrwałości, a też jednocześnie tak jak nowy prezydent elekt Najjaśniejszej Rzeczpospolitej z przesłaniem wystąpił, budowania też mimo wszystko wspólnoty. Wspólnoty, otwartości i na siebie wzajemnie, i na problemy przede wszystkim mieszkańców naszego pięknego miasta. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.